ósmego czerwiec dwa tysiące czternasty rok, miejscowość LASÓWKA, kolejny kościół pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny. Kościółek ten stoi przy tak zwanej autostradzie sudeckiej, biegnącej wzdłuż rzeki Orlicy. Można stąd dojechać do Zieleńca i do Bystrzycy, do Międzylesia. Zanim wejdę do kościółka i sfilmuję to, co się da zobaczyć, pokazuję piękne pasmo gór. Są to góry Orlickie. Nazwa pochodzi od rzeki Orlickiej, będącą jednocześnie granicą państwa między Polską i Czechami. W kościele światła nie są zapalone, więc nie wiem, czy uda mi się zrobić jakiś film wnętrza kościółka. Jestem w przedsionku. Ołtarz główny i boczne ołtarze. Kościół jednonawowy z dwoma rzędami ławek. Prawy ołtarz boczny i lewy ołtarz boczny. A teraz obejdę kościół w koło i pokażę, jak on wygląda.
Kościół otoczony jest niewysokim murem, który częściowo jest zniszczony. Obok kościoła był kiedyś cmentarz. W tej chwili nie ma tu już grobów. Poustawiano przy murach pomniki stare mieszkańców, którzy tu kiedyś mieszkali, a byli to Niemcy. Mnóstwo pomników, tablic nagrobnych znajduje się wkoło murów. Myślę, że z czasem zrobią tutaj lapidarium. Przydałoby się. Tam jest kaplica cmentarna. No i widać szczątki murów. Szczątki murów i, i mnóstwo, mnóstwo pomników starych. Tył kościoła. Jest ten kościół ten jest odnowiony. Byłem tu jakiś czas temu, to yy, niezbyt ładnie to wszystko wyglądało. W tej chwili widzę, wykoszona jest trawa, tynki. Widać, że kościół był odwadniany, odizolowany.
Jeszcze zwrócę jeszcze raz uwagę na szczątki tych murów, tego muru i te y, pomniki złożone pod murami. Znowu kieruję kamerę na góry. Za kościołem kilkaset metrów domki, wieś, zabudowania. Prawdopodobnie niedawno odbyła się tutaj msza z udziałem Niemców, księdza niemieckiego. Tak mi tutaj powiedział jeden z mieszkańców. Tutaj kolejne pomniki, właściwie tablice nagrobne złożone pod murem. Wiele z nich jest tak zniszczonych, że tak jakby chociażby ten, że zupełnie potrzaskany jest. Na tym kończę ten filmik.